Cześć wszystkim, wojciechnalepa.pl. Serdecznie zapraszam na prezentację tego oto mieszkania położonego w Kielcach przy ulicy Zagórskiej, budynek numer 11. Drugie piętro z trzech. Mieszkanie jest rozkładowe, ma 44 m2. Co to oznacza, że jest rozkładowe? To oznacza ni mniej, ni więcej jak to, że z tego korytarza rozkłada się jak książka na lewo i na prawo. I tak na wprost mamy łazienkę, to na lewo, pierwsze w lewo mamy mały pokój. Proszę bardzo, wchodzimy. Mały pokój ma powierzchnię 9 m2. Nie kupił żarówek. Trzeba mu powiedzieć. I do tego pokoju powiem Wam tyle, że jest ustawny, dlatego że wejście znajduje się po środku jego szerokości. Obrócę się i Wam pokażę. O, w związku z czym można coś postawić tu bądź za drzwiami. 9 metrów kwadratowych, czyli 3 na 3 mniej więcej. I piwnica, która znajduje się dokładnie pod tym mieszkaniem, ale 3 kondygnacje niżej, jest większa od tego pokoju, bo ma 9,35 m2. Widok z pokoju na północ, na podwórze pomiędzy budynkami. Potężny kasztan, tam jest potężna jodła. Są tutaj również inne drzewa. Zielono, spokojnie, cicho. Nowy parapet, nowy kaloryfer, nowe ściany, nowe podłogi. Wszystko nowe. Przejdziemy dalej. Jeżeli myślicie, że nie ma światła, to proszę bardzo. Jest ciemno, nastała jasność. One jak się rozgrzeją, będą świecić dużo lepiej. Podłoga, co teraz bardzo dobrze widać, błyszczy się. Płytki na wysoki połysk wyglądają olśniewająco, rewelacyjnie. Zgasimy światło, żeby nie narażać właściciela na straty finansowe. Tak, dobra. Tu jest kuchnia, czyli drugie w lewo to kuchnia, bez drzwi, open, otwarta, walk-in, wchodzisz jak do modnych teraz walk-in prysznicy.
Światło niestety to jest z korytarza. A tutaj nie działa, bo prawdopodobnie zapomniał również kupić żarówki. Zobaczmy. No nie ma żarówki. To nic. Dobrze, że jest dzień. Ale mamy za to światło. O, tutaj jest takie specjalistyczne, ten niebieski guziczek trzeba nacisnąć i wtedy zaświeca się o tutaj. Jest. A druga część ma światło. O, widzicie? I w ten sposób mamy wszystko pięknie oświetlone. Zwłaszcza w nocy czy wieczorem jest to bardzo przydatne. Wtedy nie musisz palić światła górnego, tylko to podszafkowe, bo oświetla świetnie blat roboczy i wszystko doskonale widać, a w kuchni panuje przyjemne oświetlenie takie, o przyjemne, no nie umiem tego inaczej określić, jest po prostu przyjemne. Tutaj jest miejsce na lodówkę oczywiście. Szafki są z cichym domykiem. Najpierw, żeby domknąć, to trzeba otworzyć. Karty gwarancyjne na nowego właściciela tego mieszkania. Cicho się domyka. Karty gwarancyjne na te sprzęty, które tutaj się znajdują, bo one wszystkie są nowe. Piekarnik elektryczny polskiej firmy Amica, nowy, nieużywany. I płyta indukcyjna Electroluxa. Chyba lepszych nie ma. Zegarek do powieszenia na ścianie w wybranym przez siebie miejscu. I widok również na podwórko w kierunku północnym. I coś Wam pokażę. Otwieramy okno. Słychać jeżyki, słychać wróble, słychać gołębie i delikatny szum miasta, bo to jest środeczek miasta Kielce i powinno być głośno, bo to miasto, a tu jest cichutko. Na balkonie powiem Wam dlaczego. Tak wygląda kuchnia. Kuchnia oczywiście zrobiona na wymiar, nowa, nieużywana. Kolor tych ścian jest zdecydowanie lepszy na żywo niż tutaj na wideo. Zobaczcie, jak się błyszczy podłoga. Coś pięknego. Ja takiej nie mam. U mnie jest matowa. Muszę wymienić. Dobrze. Tutaj jest łazienka. Nie ma piecyka gazowego. Został zastąpiony bojlerem. Gaz został całkowicie zlikwidowany z mieszkania. No to niebezpieczne i wiecie, ten dziad ze wschodu zaatakował, więc nie ma gazu. Kabina prysznicowa, 90 oraz lustro, w którym odbija się bojler, umywalka. Tutaj nad lustrem jest jeszcze jedno oświetlenie. Siema. Proszę bardzo.
Nad lustereczkiem. Ja się schowam tutaj w kącik. Niestety wszyscy pośrednicy i właściciele, którzy wystawiają sami mieszkania, zawsze mają problem, żeby zrobić łazienkę, bo jest po prostu ciasna. Zrobić w sensie wideo czy zdjęcia, no po prostu jest ciężko, jest ciasno, to nie jest przestrzeń tak w dużym pokoju. No dobrze, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o łazienkę. No tutaj Versace stoi. Schludna, czysta, biała, z dekoracją. Wychodzimy. Wystarczy. Został nam jeszcze duży pokój. Słyszycie? Tu jest po prostu cichutko, tutaj nic nie słychać. Żyrandol jeszcze zapakowany, no standardowo bez żarówek, no. Muszę pogonić tego właściciela. Zapakowany w folię, nowy. Ściana niestety na ekranie wychodzi bardzo ciemno, ale w rzeczywistości jest jaśniejsza, uwierzcie mi. Może zaraz złapię inne światło. O, złapał troszkę inne światło, jest jaśniejsza. Naprawdę wygląda rewelacyjnie. Duży pokój, około 16 metrów powierzchni, przestronny. Są wyprowadzone tutaj kabelki pod telewizor, gdzieś je widziałem. O, tam jest antena. Wychodzimy na balkon. Drodzy, proszę bardzo. Tutaj właściciel, widzę, wywiesił baner z numerem telefonu. No dobrze. Tutaj jest widok na budynek Zagórska 13. Ten, który widzicie na ekranie monitora. I za tym budynkiem jest ulica Zagórska. Oznacza to, że ten budynek, w którym jest to mieszkanie na sprzedaż, jest zwyczajnie w drugiej linii od ulicy Zagórskiej, dlatego jest tutaj cicho. Natomiast tamten budynek, który teraz widzicie, to jest budynek z adresem ulica Źródłowa i za tamtym budynkiem jest ulica Źródłowa wspomniana, ruchliwa. I dzięki temu, że ten budynek istnieje i odcina budynek, w którym jest to sprzedawane mieszkanie, to w tym mieszkaniu jest cicho. Zwyczajnie tamten budynek stanowi taką już naturalną barierę dla hałasu. To jest to, o czym Wam mówiłem w poprzednim pomieszczeniu.
Do czego miałem nawiązać na balkonie? Mieszkanie wychodzi zwyczajnie na dwa podwórka i ten budynek nie jest bezpośrednio przy ulicy. Jest tu po prostu cichutko. Tutaj jak wrócisz z roboty, z urzędu, czy z korporacji, czy z firmy, czy prowadzisz swoją własną działalność, czy cokolwiek, gdzie pracujesz, to po prostu odpoczniesz, bo tu jest cicho. Takich mieszkań, takich budynków jest mniej, bo większość jest po prostu przy ulicy. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem takiego mieszkania dwupokojowego, rozkładowego na drugim piętrze z trzech, gdzie masz do dyspozycji 44 m2 samego mieszkania oraz piwnicę o powierzchni 9,35 metra, w której zmieścisz sobie na przykład rower, na przykład elektryczną hulajnogę, albo zwykłą hulajnogę, albo rower elektryczny, to to mieszkanie jest stworzone dla Ciebie. Co więcej, tamta piwnica jest bardzo blisko wyjścia, w związku z czym nie musisz błądzić po tych korytarzach piwniczych, żeby znaleźć swoją własną piwnicę. Mieszkanie czeka, jest po kapitalnym remoncie, wszystko jest nowe, podłogi, ściany, meble zrobione przez stolarza na wymiar i zwyczajnie czeka na nowego nabywcę. Cenę widzisz w ogłoszeniu. Jeżeli chcesz się umówić na prezentację, zadzwoń do mnie, numer też widzisz na ekranie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Pełna własność z księgą wieczystą, kompletnie bez żadnych zadłużeń. Towar jest taki. Zapraszam. wojciechnalepa.pl. Cześć!